Był zły, nie chciał pomocy. Te słowa wypowiedziane przez bliskiego przyjaciela Tomasza Jakubiaka poruszyły widzów programu Uwaga! I rzuciły zupełnie nowe światło na ostatnie miesiące życia znanego kucharza. Tomasz Jakubiak, człowiek o wielkim sercu, kucharz z pasją, juror programów kulinarnych i autor książek, przez lata wspierał innych, angażując się w liczne akcje charytatywne. Pomagał, nie oczekując niczego w zamian. Gdy sam zachorował, długo nie dopuszczał do siebie myśli, że teraz to on może potrzebować pomocy. W 2024 roku usłyszał diagnozę, która zmieniła wszystko: rzadki, złośliwy nowotwór. Jak sam wspominał, ta wiadomość była jak uderzenie młotem. Ryczałem jak dziecko, mówił w jednym z ostatnich wywiadów. Początkowo leczył się w Polsce, potem wyjechał do Izraela i Grecji, szukając ratunku poza granicami kraju. Koszty leczenia były ogromne. Wtedy bliscy i przyjaciele postanowili działać. Powstała publiczna zbiórka i zorganizowano kolację charytatywną, której celem było zebranie środków na dalszą terapię. I właśnie wtedy doszło do sytuacji, która dziś porusza jeszcze bardziej. Wojciech Rzepecki, organizator, zdradził, że gdy powiedział Tomkowi o planowanej kolacji, ten wcale się nie ucieszył. Był wręcz zły. Nie chciał pomocy. Było mu trudno to przyjąć, powiedział Rzepecki. Dlaczego? Być może dlatego, że przez lata sam był tym, który pomagał. Zawsze pierwszy do działania, empatyczny, skromny. W głębi duszy nie potrafił pogodzić się z rolą potrzebującego. Z czasem jednak zrozumiał, że ludzie, których obdarzył sercem, chcą teraz dać coś z siebie. Na kolację 1 grudnia 2024 roku przyszło ponad 400 osób. Pojawili się znani kucharze, artyści, dziennikarze i zwykli ludzie poruszeni jego historią. To był wieczór pełen wzruszeń, wspomnień i wdzięczności. 30 kwietnia 2025 roku Tomasz Jakubiak odszedł. Jego śmierć zostawiła pustkę w rodzinie, w świecie kulinariów i w sercach tysięcy ludzi. Ale jego historia wciąż inspiruje.